Kłamstwa trzydzieści trzy lat na jaw. Mój świat się zawalił, czuję się całkowicie zdruzgotany i zagubiony. Mam pięćdziesiąt jeden lat, moja żona również ma pięćdziesiąt jeden lat. Jesteśmy małżeństwem od trzydziestu trzech lat. Mamy troje dorosłych dzieci, córki w wieku dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia sześć lat oraz syna w wieku dwadzieścia dwa lat. Moje małżeństwo z żoną było bardzo normalne i pełne miłości przez trzydzieści trzy lata. Właściwie trzydzieści trzy lata w przyszłym miesiącu. Oczywiście mieliśmy wzloty i upadki, jak każdy długoterminowy związek, ale nigdy nie kładziemy się spać pokłóceni i jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi. Jestem beznadziejnym romantykiem, ona jest mniej romantyczna, ale uwielbia, kiedy robię romantyczne gesty, co robię cały czas. Listy miłosne, es em esy, e-maile, niespodziewane wieczory na randkę. Ostatnio była to klasa gotowania dla par i bawiliśmy się świetnie. Seks co tydzień, zazwyczaj w sobotę i niedzielę. Szczęśliwy dom, żadnych skarg z naszej strony. Krótka historia o mnie. Miałem samotną matkę i nie znam swojego biologicznego ojca. Moja matka zachowała każdy szczegół o nim w tajemnicy i zabrała ten sekret do grobu. Moja żona i nasze dzieci zawsze zastanawiały się nad tym. W tym roku na moje urodziny jedno z moich dzieci kupiło mi test D N A od Ancestry. Powiedziały, że może odkryjemy coś o moim biologicznym ojcu. Zanim go zrobiłem, wszystkie dzieci zdecydowały, że również chcą zrobić test, ponieważ ich linia krwi również pochodzi od mojego nieznanego ojca. Kiedy otrzymaliśmy wyniki testów, były one co najmniej dziwne. Jestem pewien, że niektórzy z was się już domyślili, ale moje dwójka najstarszych dzieci nie są moje. Każde z nas otrzymało swoje wyniki osobno, ale dzieci rozmawiały ze sobą, zanim podzieliły się z nami, więc poprosiły o rodzinny obiad w naszym domu i wszyscy przyszli. Obiad był w porządku, ale chciały z nami o czymś porozmawiać. Wtedy nastąpiła bomba. Powiedziały, że porównały wyniki i że dwójka najstarszych dzieci nie jest moimi dziećmi. Najmłodsze jest. Zapytały, czy mamy coś do powiedzenia. Powiedziałem, że oczywiście nie, to musi być błąd. Spojrzałem na moją żonę i od razu wiedziałem, że to nie jest błąd. Miała na twarzy wyraz przerażenia, jakiego nigdy wcześniej nie widziałem. Nagle ta spokojna, zrównoważona, wspaniała kobieta, z którą byłem żonaty przez trzydzieści trzy lata, wykrzyczała jakieś bełkotliwe słowa, a potem pobiegła do sypialni i zamknęła drzwi na klucz. Wszyscy próbowaliśmy ją przekonać, żeby wyszła, ale na próżno. Wszyscy byliśmy w tym momencie spanikowani. Ona natychmiast wysłała wiadomość na nasze telefony, prosząc, żebyśmy zostawili ją w spokoju na kilka godzin, żeby mogła się uspokoić, a potem spotkamy się przy stole i dołączy do nas. Zrobiliśmy, co prosiła, ale powiem wam, te dwie godziny wydawały się wiecznością, a moja głowa była przepełniona myślami o tym, co się dzieje. Nadal myślałem, że to musi być jakiś błąd. Oczywiście, że dziewczyny są moje, czyje miałyby być. Wszystko to wydarzyło się niedawno. W przyszłym miesiącu jest nasza trzydziesta trzecia rocznica ślubu i po prostu nie wiem, co robić. Poprosiłem ją, żeby się wyprowadziła i mieszkał swojej siostry i jej męża. Jest absolutnie zdruzgotana, tak samo jak ja.
Wszyscy, z którymi rozmawiałem o tym, mówią, że miałem niesamowite życie z moją żoną. Jest świetną żoną i matką. Popełniła straszny błąd, kiedy była bardzo młoda i nie powinniśmy pozwolić, aby to nas zniszczyło. Słyszę to w kółko i logicznie wiem, że to wszystko prawda, ale moje serce teraz nie jest logiczne. Byłem naprawdę szczęśliwy ze swoim życiem. Kochałem swoją żonę i dzieci z całego serca. Czy kiedykolwiek mogę wrócić do tego stanu, czy też ta rewelacja na stałe zmieniła bieg mojego życia? Jestem teraz absolutnie zagubiony i szczerze mówiąc, chciałbym być martwy. Bardzo poważnie rozważam zajęcie się tym. Jeśli nie mogę jej wybaczyć i zapomnieć o tym, to zamierzam się zabić. Nie mam zainteresowania życiem innym niż to, które mieliśmy. Nie jestem zbytnio fanem świata w każdym razie, z wyjątkiem mojej rodziny. Aktualizacja jeden. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Jest tego dużo do przeczytania i przyswojenia. Wciąż jestem w szoku. Zamierzam poświęcić trochę czasu, aby to przeminęło, zanim rozważę swoją przyszłość. Rozmawiałem z moją szwagierką i powiedziała, że moja żona jest kompletnym wrakiem, mówiąc, że zawsze wiedziała, że to do niej wróci i że przez lata tak bardzo starała się zrekompensować to, co zrobiła. Próbują ją namówić do terapii, tak samo jak moi przyjaciele i rodzina próbują namówić mnie. Jeszcze nie zdecydowałem, czy zostanę na tym świecie, czy nie. Nadal nad tym myślę. Nie boję się umierać. Miałem świetne życie do tej pory. Nie interesuje mnie inne życie, nowe życie, zmienione życie, to mnie nie pociąga. Muszę dowiedzieć się, czy istnieje ścieżka powrotu do życia, które zbudowałem z moją żoną i rodziną. Jeśli istnieje, zostanę. Jeśli nie, nie zostanę. Dziękuję ponownie wszystkim, którzy poświęcili swój osobisty czas na odpowiedź. Przeczytałem i przemyślałem każdą odpowiedź i będę to robił nadal. Miło pomyśleć, że świat jest tak okrutny, że grupa nieznajomych nie próbowałaby pomóc komuś, kogo nigdy nie spotkali. Opublikuję kolejną aktualizację w przyszłości. Dziękuję ponownie. Aktualizacja dwa przetrwam. Poprosiłem żonę, żeby wróciła około dziesięć dni temu. Jutro mamy trzydziestą trzecią rocznicę ślubu. Wszyscy teraz jesteśmy jak zombie. Nie wiem, jak to przetworzyć. Nie chodzę teraz na terapię ani do nikogo innego. Zwierzyłem się kilku osobom, ale nie mam naprawdę bliskiego powiernika. Moja żona pełniła tę rolę przez ostatnie trzydzieści trzy lata. Oczywiście nie zabiłem się i zdecydowałem, że tego nie zrobię, bez względu na wszystko. Miałem wszystko zaplanowane. Nawet zbadałem wszystkie kwestie prawne i luki w ubezpieczeniach dotyczące tego, co oznacza samobójstwo w kontekście ubezpieczenia na życie, emerytury, świadczeń pośmiertnych i tak dalej. Wszystko byłoby pokryte. Moja żona i dzieci nadal otrzymałyby świadczenia, które dostaliby, gdybym zmarł z przyczyn naturalnych. Relacje z moimi córkami są inne. Wszyscy nieustannie deklarujemy naszą miłość i że nadal jestem ich tatą, ale wydaje się, że próbujemy przekonać siebie nawzajem tak samo jak innych. Nadal jest inaczej i nie wiem, czy kiedykolwiek będzie tak samo.
Wiem, bez cienia wątpliwości, że nigdy nie będę taki sam. Ze wszystkich przeklętych rzeczy, które mogłyby zburzyć sekret mojej żony, to głupi test D N A Ancestry. Zamierzała zabrać ten sekret do grobu, według niej i jedynej innej osoby, która wiedziała, jej siostry. To ją prześladowało przez dziesięciolecia. Wiedziała, co ryzykuje utratą i kiedy to się skończyło i opadła mgła, zrozumiała, jak była głupia, egoistyczna i niedojrzała. Jest najmłodsza w rodzinie. Była oczkiem w głowie taty i bardzo rozpieszczona, kiedy się poznaliśmy. Rodzina tamtego mężczyzny została poinformowana. Moje córki i ja uznaliśmy, że skoro są w jego linii krwi, jego rodzina powinna wiedzieć. Nie muszę mówić, że po ich stronie jest kilka bardzo zszokowanych osób. Witamy w klubie. Moje córki zostały przedstawione kilku przyrodnim rodzeństwu, o którym nigdy nie wiedziały, że mają. Są dobrymi dziewczynami i nieustannie mówią mi, że jestem ich tatą na zawsze, że kochają swojego tatę i tak dalej. I doceniam to, ale to nie to samo. Po prostu nie jest. Nie są moją krwią. Nigdy nie były. W dzisiejszych czasach to moja żona jest tą, która jest samobójcza. Jest zdruzgotana, że to ją dopadło. Naprawdę miała nadzieję zabrać to do grobu i była gotowa zaakceptować i zinternalizować winę i wstyd jako swoją pokutę, kara za to, co zrobiła. Przez lata mówiła rzeczy takie jak jesteś za dobry dla mnie, dlaczego jesteś dla mnie tak dobry, nie zasługuję na ciebie. Mówiła też rzeczy takie jak jestem beznadziejną osobą i nie wiem, dlaczego zostałam pobłogosławiona takim mężem jak ty, nie zasługuję na ciebie. Zawsze myślałem, że to kwestia niskiej samooceny, ponieważ była wspaniałą osobą, niesamowitą żoną i matką, która absolutnie zasługiwała na dobrego męża, który ją dobrze traktował. Jednym z moich głównych celów w życiu było być mężem, na którego zasługiwała. Moja kariera była ograniczona przez lata, ponieważ młodo zdecydowałem, że moja rodzina zawsze będzie na pierwszym miejscu. Jeśli awans oznaczał więcej godzin w biurze, nie chciałem go. Odrzuciłem kilka znacznie lepiej płatnych ofert pracy, ponieważ miały wymagania podróży wynoszące dwadzieścia pięć do pięćdziesiąt procent. Nigdy nie byliśmy bogaci, ani nawet dobrze sytuowani, ale mieliśmy wystarczająco, aby opłacić rachunki i spędzać dużo czasu razem jako rodzina. To było jest dla mnie ważne. Moja rodzina znaczy dla mnie więcej niż cokolwiek innego. To jest ogromne kopnięcie w jaja przez kosmos, że ta rodzina, którą, którą ceniłem bardziej niż cokolwiek innego, nie była w sto procent prawdziwa, które były, były oczkiem w głowie taty, nie są moimi dziećmi. Teraz, gdy wracam do rzeczy, które moja żona mówiła, wiem, że, e, wiem, że to była jej wina, że zrobiła coś tak okropnego, ale nadal miała dobre życie rodzinne, męża i dzieci, które ją uwielbiały i miały ją w najwyższym poważaniu.
Teraz te rzeczy mają sens. Oferowała, że zrobi wszystko, co zechce i robi wszelkie badania, czego się spodziewać i jak pomóc uzdrowić rodzinę. Chodzi do terapeuty, aby pomóc sobie poradzić z tą ogromną toną winy i wstydu, która teraz się ujawniła i ją miażdży. Ledwo może spojrzeć naszym dzieciom w oczy. Traktowały ją z wielkim szacunkiem. Wszyscy tak robiliśmy. Widzę ból, nie tylko ból bycia złapaną i jak to na nią wpływa, ale także ból prawdziwego żalu i wiedzy, co nam zrobiła. Zaczęliśmy rozmawiać o romansie. Jest to trudne, ponieważ oboje załamujemy się emocjonalnie. Nasze serca są złamane. Pobraliśmy się młodo, mając dziewiętnaście lat. Mieliśmy nasze pierwsze dziecko w wieku dwudziestu jeden lat. Staliśmy się mężem, żoną i mamą, tatą bardzo młodo i to było to, kim byliśmy. Ona zawsze była świetną matką i żoną. Mówi, że wciąż była bardzo młoda, bardzo rozpieszczona, egoistyczna. Miała poczucie prawa i pewien rodzaj urazy, że była wycofana z rynku jako żona i matka w wieku dwudziestu jeden lat, podczas gdy wszystkie jej przyjaciółki wciąż były tam, otrzymywały całą uwagę od facetów i korzystały z życia. Coś, co czuła, że sama sobie odebrała, ale nie żałowała, że wyszła za mnie tak młodo, ponieważ kochała mnie z całego serca i nie chciała mnie stracić. Mówiła, że ani razu nie rozmawiali o opuszczeniu swoich rodzin, aby być razem. Byli dla siebie ucieczką od rutynowego życia rodzinnego. Mówi mi, że wie, że jej słowa nic dla mnie nie znaczą i że jest kłamczuchą, która zrobiła coś okropnego, ale że jeśli mam naprawdę posłuchać czegokolwiek, muszę wiedzieć bez cienia wątpliwości, że jej serce zawsze należało tylko do jednej osoby w jej życiu i nadal należy, i to jestem ja. Mówi, że nigdy nie żałowała, że jest moją żoną i matką naszych dzieci i że to była radość jej życia. Mówi, że nie ma możliwości magicznego naprawienia tego i gdyby mogła cofnąć się w czasie i porozmawiać ze swoją młodszą ja, powiedziałaby jej, żeby nie robiła tej okropnej rzeczy. To, co myślisz, że jest nieszkodliwe, może zrujnować twoje życie. Cały czas powtarza, że to było głupie. To była jej wina w sto cent. Była głupia, egoistyczna, niedojrzała i zrobiła coś okropnego dla mnie i naszej rodziny. Powiedziała, że na to nie zasłużyłem, a jeśli nie mogę już być jej mężem, to by ją zabiło. Ale zrozumie i chce tylko tego, co dla mnie najlepsze. Powiedziała, że czy będziemy nadal małżeństwem, czy nie, będzie kochać tylko mnie aż do ostatniego tchnienia. Miała kilka bardzo znaczących rozmów ze swoją siostrą, kiedy u nich mieszkała, i jej siostra powiedziała jej, że była wielką, rozpieszczoną smarkulą w tamtym czasie. Widziała, jak moja żona dorasta i staje się wspaniałą kobietą przez lata, ale nadszedł czas, aby stanąć twarzą w twarz z muzyką, być w sto procent szczerą o wszystkim i oddać się na łaskę sądu. Ona to robi. Jedna rzecz, która mnie niepokoi, to to, że ludzie, którzy wiedzą, w tym moja żona i dzieci, traktują mnie jak człowieka, który właśnie otrzymał diagnozę terminalną raka. Naprawdę mi przykro i nie wiedzą, co powiedzieć, więc są nadmiernie współczujący wobec mnie. Rozumiem to. Nie wiedziałbym, co powiedzieć komuś w tej sytuacji.
Wczoraj moja żona zapytała, czy chcę uznać naszą rocznicę. Powiedziała, że chciałaby zrobić coś miłego dla mnie, jeśli pozwolę, ale całkowicie rozumie, jeśli nie chce tego uznać. Powiedziałem, żeby nie była głupia. Idziemy do naszej ulubionej meksykańskiej restauracji, jak robiliśmy to przez lata. Nadal dotarliśmy do trzydziestu trzech lat. Po prostu mamy nowe wyzwania życiowe, które musimy rozwiązać i zrobimy to. To przyniosło krótki i szybki uśmiech na jej twarzy, a potem sprawiło, że zaczęła płakać. Płakać niekontrolowanie, bardziej precyzyjnie. Robi to często w dzisiejszych czasach. Jej siostra powiedziała jej, żeby przestała to robić i ona się stara. Oto co zamierzam zrobić. Miałem czas, aby przyswoić to wszystko i nic nie robiłem. Tylko myślałem o tym w kółko, patrzyłem na to z każdego kąta, studiowałem wszystkie małe kawałki, rozważałem wszystko, co się wydarzyło i wszystkie możliwe konsekwencje. To, co zrobiła te wszystkie lata temu, było bardzo głupie, egoistyczne, okrutne, bezduszne, złe. To, co zrobiła, łamie moje serce jak nigdy wcześniej, ale moje serce się zagoi. Życie jest pełne radości i bólu. To jest czas bólu, ale będzie znów radość. Staram się być silną osobą. Miałem czas, aby to przeanalizować na wszystkie sposoby. Znam mój plan działania i nie będę się wahał. Jutro wieczorem przed kolacją powiem mojej żonie, że była wspaniałą żoną dla mnie i matką dla naszych dzieci. Nie mogłem prosić o lepszego partnera w życiu, aby dzielić radości i znosić trudności. Jak mi powiedziała, powiem jej, że moje serce należało tylko do niej od dnia, kiedy ją poznałem w naszej pracy po szkole w lokalnym sklepie, gdy mieliśmy siedemnaście lat. Zawsze ją kochałem i nadal ją kocham każdego dnia. Dziękuję Bogu, że jest w moim życiu i moją żoną, nawet teraz. Jutro wieczorem powiem mojej żonie, że wybaczam tę głupią rzecz i że poza tym była najlepszą żoną i matką dla dzieci, jakiej mężczyzna mógłby prosić w życiu. Będziemy mieć dobry płacz i przytulać się i pocieszać się nawzajem. Potem pójdziemy na kolację i może zobaczymy nową wersję Narodziny Gwiazdy i będziemy mieć wspaniałą rocznicę. Będę kochać, honorować i cenić moją żonę, jak robiłem to przez trzydzieści trzy lata i ona dla mnie. Będę kochać wszystkie moje dzieci, jak zawsze od dnia, kiedy się urodziły. Będę silny i liderem mojej rodziny dla każdego z nich, kto potrzebuje płakać z tego powodu, rozmawiać o tym lub cokolwiek. Ale nie będę o tym mówić ponownie. Wiem, co się stało. Nie mogę tego zmienić. Przetrwamy to razem. Odmawiam, aby to nas zniszczyło. Jak dziwnie to powiedzieć, w wieku pięćdziesięciu jeden lat myślę, że właśnie dorosłem. To była bolesne doświadczenie i przepraszam za każdego, kto przechodzi przez coś podobnego. To boli. Jestem ostatnią osobą, która mogłaby udzielać porad na ten temat, ale zachęcałbym każdego z was, aby nie pozwolił, aby to was zniszczyło, jak rozważałem na początku. Bądźcie silni i powodzenia.
Aktualizacja trzy. Myślę, że zwariowałem i nie mam z kim porozmawiać. Mam długą historię, którą można sprawdzić w mojej historii. Staramy się to przetrwać. W ostatnią sobotę przejeżdżam obok salonu Chevroleta bez powodu. Zatrzymałem się godzinę później i zamieniłem moją starą Camry na Camaro Z L jeden dwa tysiące osiemnaście. Zawsze chciałem mieć super samochód, nigdy go nie miałem. Moja żona była szczęśliwa z mojego powodu. Uwielbiam ten samochód. Ale to nie jest wiadomość. Tego ranka byłem na spotkaniu w pracy. Wiceprezes do skłonu operacji finansowych był jak zwykle dupkiem. Zawsze daje mojemu działowi dodatkową porcję gówna. Przesiedziałem tysiąc takich spotkań. Po około trzydziestu minutach miałem ogromną ochotę wyjść. Wstałem i wyszedłem. Wsiadłem do mojego samochodu i odjechałem. Zacząłem jechać na zachód. Minęło kilka godzin i jestem kilka setek mil dalej. Jadę do Kalifornii. Zawsze chciałem tam mieszkać, ale życie na to nie pozwalało. Nie zostawiłem mojej żony. Nie wiem, co robię. Wiem tylko, że uwielbiam ten samochód i jadę do Kalifornii. Nienawidzę mojej pracy. Nie wrócę tam. Nie wiem, co zrobię, kiedy dotrę do Kalifornii. Może wezwę moją żonę, może nie. Nie wiem, co teraz robię, ale jedna rzecz, o której jestem świadomy, to to, że czuję się niesamowicie. Nie czułem się tak dobrze od dawna. Czy to jakaś euforia związana z załamaniem nerwowym? Nie czuję, że wariuję. Wręcz przeciwnie, czuję się niewytłumaczalnie spójny i jasny teraz. Wiem tylko, że jadę do San Diego. Zostało dwieście siedemdziesiąt pięć mil. Skończyłem lunch i wracam na drogę. Dziękuję, że pozwoliliście mi się wyżalić. Nie ma nikogo w moim życiu, z kim mógłbym o tym porozmawiać. Przepraszam, jeśli kogoś zawiodłem. Staram się być silny i będę. Po prostu potrzebuję pomocy. Aktualizacja cztery. Nie byłem na Reddicie od dłuższego czasu. Przepraszam, że nie zaktualizowałem wcześniej, ale było tyle zmian w moim życiu w ciągu ostatnich kilku miesięcy, że w pewien sposób nawet nie pamiętam, kim byłem ani jak się czułem przed tym wszystkim. To jakby pamiętam, ale wydaje się to tak dawno temu. Jestem teraz inną osobą i nie sądzę, że kiedykolwiek mogę wrócić do tego, kim byłem. Kim byłem, w dużej mierze ukształtowała moja małżeństwo, które było największą częścią mojego życia. Teraz nie wiem, co o tym myśleć. Oczywiście wróciłem do domu. Bawiłem się świetnie w Kalifornii. Poznałem wielu interesujących ludzi i rozmawiałem z kilkoma bardzo pięknymi kobietami w moim wieku. Naprawdę mogłem na chwilę odłożyć na bok tę szaloną sytuację i istnieć jako inna osoba. Zadzwoniłem do mojego szefa i udało mi się wziąć urlop. Teraz wiedzą, co się dzieje, czego nienawidzę, ale przynajmniej wiedząc to, stali się bardziej skłonni dać mi czas, którego potrzebuję, aby sobie z tym poradzić.
Nadal mam Camaro. Stoi przed moim biurem teraz. Uwielbiam ten samochód i jeżdżę nim za szybko wszędzie, gdzie jadę. Uświadomiłem sobie, że nienawidzę swojej kariery. Myślałem, że ją kocham wcześniej, ale myślę, że kochałem życie, które zapewniała mojej żonie i naszej rodzinie. Teraz już mnie to nie obchodzi. Kiedy to usuniesz, zacząłem patrzeć na wiele innych rzeczy inaczej. Nie chcę już pracować dla innych ludzi. Planuję swoją strategię wyjścia. Mam świetne konto emerytalne, nawet jeśli muszę oddać połowę mojej żonie, jeśli do tego dojdzie, nadal będę w porządku. Chcę robić coś innego. Myślę o otwarciu baru jadłodajni w bardzo modnej części miasta. Naprawdę dobrze gotuję dla dużych grup i uwielbiam to robić. Robię różne rodzaje burgerów, tacos, fajitas i tak dalej. Idealne jedzenie barowe. To tylko pomysł. Zobaczymy. Jeśli chodzi o moją żonę, wróciłem do domu, ale nie zachowuję się jak mąż wobec niej. Nie jestem dla niej okrutny i nadal jesteśmy małżeństwem, ale po prostu nie dbam o to. Straciłem zdolność troski o nią, jak mąż troszczy się o żonę i nie mogę jej odzyskać. Moje istnienie tam jest wystarczająco przyjemne. Robię, co chcę, kiedy chcę i nie pytam nikogo o pozwolenie. Ona próbuje mnie informować o swoich planach, ale mówię jej, że to nie jest konieczne. Jest bardzo miła wobec mnie i jest bardzo zawstydzona sobą. Widzę to. Myślę, że coś, co ceniła w naszym życiu, to to, jak bardzo ją szanowałem. Miałem więcej szacunku do mojej żony niż do jakiejkolwiek innej osoby, jaką kiedykolwiek miałem w swoim życiu. Teraz nie czuję do niej żadnego szacunku. Żadnego. To tak, jakby wymazała największą i najlepszą rzecz, która wydarzyła się w moim życiu do tego momentu, moje małżeństwo. Oczywiście wszyscy udzielają mi rad. Idź na terapię małżeńską. To było tak dawno temu. Nie niszcz najlepszej rzeczy w swoim życiu z powodu głupiego błędu, który popełniła tak dawno temu. Była niesamowitą żoną i matką. Musisz jej za to podziękować. Bla, bla, bla. Dosłownie każdy w moim życiu ma opinię na temat tego, jak mogę się uzdrowić i co powinienem zrobić. Szczerze mówiąc, nie wiem, co przyniesie przyszłość i teraz mnie to nie obchodzi. Jest przyjemnie w domu. Przeniosłem się do wykończonej piwnicy i przychodzę i odchodzę jak chcę. Moja żona mnie nie niepokoi, nie naciska na mnie, ani nie daje mi żadnych problemów. Myślę, że jest po prostu wdzięczna, że nadal jestem tam. Myśli, że dopóki jestem w domu i nie złożyłem pozwu o rozwód, możemy to przetrwać. Nie mam odpowiedzi na to i to mnie nie martwi ani trochę. Kiedy odpowiedź lub ścieżka naprzód stanie się dla mnie jasna, wtedy zadziałam. Ale dwie rzeczy wiem na pewno. Nie zamierzam się spieszyć. Będę żył dla siebie i robił, co chcę. Nikt nie będzie wpływał na to, co zrobię w przyszłości, oprócz mnie. Oczywiście kocham moje córki i relacje z wszystkimi dziećmi są nadal solidne. To nie była ich wina.
Teraz po prostu żartuję z nimi, że liczyłem na to, że jedno z nich da mi nerkę, jeśli będę jej potrzebował, ale myślę, że tylko mój syn może to zrobić. Chciałbym powiedzieć, że nic się między nami nie zmieniło, ale skłamałbym. Jest inaczej dla nas wszystkich. Nigdy nie będzie tak, jak było, ale znajdziemy sposób. To mniej więcej tam, gdzie jestem. Jest piątek po południu, około piętnasta trzydzieści i zamierzam wyjechać na weekend. Czy szef działu powinien wyjeżdżać o piętnasta trzydzieści? Nie, to wygląda źle. Czy mnie to obchodzi? Nie. B T W, noszę teraz jeansy i buty Skechers do pracy każdego dnia, nawet jeśli byłem dyrektorem w garniturze, a wszyscy inni dyrektorzy i wyżej nadal są. Czy mnie obchodzi, co myślą o tym, co noszę? Nie, ani trochę. Jest wygodnie, więc tak jest. Myśli samobójcze już dawno minęły, dla tych, którzy pytają. Czuję się teraz znacznie lepiej, po prostu bardzo różnie. Wszyscy miejcie świetny weekend. Wiem, że ja będę miał, ponieważ teraz sam sobie zapewniam zabawę.